Ja bardzo kocham Maryję, powiedziała bezdomna i zaczęła się akcja ratunkowa. To była kolejna akcja ratunkowa. Kobieta nie ma dokąd iść po wyjściu ze szpitala, pustka, bez domu, bez celu, bez kierunku, bez marzeń. Ale pierwszy już krok zrobiła. Chce zmiany. Dzwoni telefon i rusza akcja znalezienia miejsca. To, co było niemożliwe, znalazło się, a terapeuci szukali gdzie tylko mogli. To taki przykład, jak to warto szukać i się nie poddawać. Zadzwonili do mnie, bo do tego szpitala wysyłam książki co miesiąc w ramach czytelni z aniołami, Pismo Święte, katolickie książki, czasopisma. Kiedy pytasz Boga, czy warto to robić, gdy szukasz potwierdzenia, czy dalej to robić, najlepiej jest zobaczyć, co się wokół dzieje. Czy dobro się dzieje, co robi Bóg. Przyjechałam do szpitala, aby wyruszyć z kobietą w podróż w nowe życie i słyszę na powitanie od terapeutki: widzi pani, a to wszystko przez te książki, które dostajemy od was. I tak zadzwoniłam i wszystko się znalazło. Dom się znalazł, a nigdzie nie było. Czy coś więcej trzeba dodać o celowości wysyłki książek do szpitali na oddziały terapii uzależnień? Kiedy to usłyszałam, odpowiedziałam, no to szukamy dalej kolejne osoby w potrzebie. Już w drodze jest do was kolejna paczka z książkami. Ja bardzo kocham Maryję, powiedziała kobieta niedługo po tym, jak rozpoczęłyśmy wspólną podróż samochodem. No to nie musiałam długo myśleć nad tym, jak się modlić w czasie drogi. Ściągnęłam z gałki samochodowej owinięty biały różaniec i zaczęłyśmy wspólną modlitwę różańcową, rozważając tajemnicę światła. Paciorek za paciorkiem. Ojcze nasz, zdrowaś Maryjo, chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu i modlitwa o mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy. Kilometr za kilometrem, a my przeplatałyśmy różaniec świadectwami, wybaczeniem winowajcom, oddanie życia Jezusowi, paciorek za paciorkiem. Ciężko było wybaczyć winowajcom, przecież rany bolą, ale w czasie odmawiania różańca z Maryją dałyśmy radę. Niezwykłe doświadczenie, uwierzcie mi to, jakby niebo otwierało się nad nami z niezwykłą łaską i cuda same się działy, te najważniejsze, w sercu. A kiedy zaczęłam mówić o prostej modlitwie Jezu, ufam Tobie, kobieta wyjęła mały obrazek ze swojej torebki z Jezusem Miłosiernym, mówiąc: o, mam go. Dodając za chwilę: oj, dawno się tak nie namodliłam na różańcu.
Widzisz, jesteśmy dziećmi Bożymi przez chrzest, więc trzeba rozmawiać, czyli modlić się jak dziecko. Na różańcu czynimy to przez Maryję, którą Jezus dał nam z krzyża za matkę. To wszystko jest bardzo proste. Świadectwa, cuda Bożej obecności w Eucharystii, żywoty kilku świętych i czytanie psalmów. Przedziwna mieszanka. Dla mnie również była to niezwykła chwila. Wiesz, ja to rzadko się uśmiecham, mówi do mnie kobieta. Dziwne to, co mówisz, odpowiadam, bo kiedy patrzę na ciebie, stale się uśmiechasz. Mówisz na pewno o sobie? A może to już czas przeszły, odpowiadam jej. Pociąg, na który czekałyśmy, opóźniał się. Może specjalnie dla nas? Tego nie wiem, ale zdążyłyśmy dzięki temu zamówić pyszną kawę latte. I trzymając kubki w rękach, czekałyśmy na pociąg na peronie. Kiedy z megafonu odezwał się komunikat, pociąg nadjeżdża, mówię do kobiety, nie ruszajmy się z miejsca. Jaki masz przedział? Odpowiada mi czwarty. No to czekamy, co się wydarzy. Kontynuuję. Przecież dzisiaj jest twój pierwszy dzień nowego życia. Nowy dom, życie z Jezusem, dawno nieodmawiany różaniec, wybaczenie. Nie ruszajmy się z miejsca i czekajmy. Pociąg zwalnia, a my stojąc i nie ruszając się z miejsca liczymy wagony. 8, 7, 6, 5. Najlepsze jest to, że ten wagon czwarty podjechał prosto pod nas, tam gdzie stałyśmy. Kobieta patrzy na mnie niedowierzając. Widzisz? Wipy tak mają, co się dziwisz? Dzisiaj jesteś największym wipem Jezusa w tym pociągu, mówię do niej. Ach, ale miałyśmy razem radość z tej wspólnej drogi, modlitwy, z odczucia Bożej obecności w samochodzie i z tego wagonu numer 4, który podjechał pod nas. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Tak, Ojcze, gdyż takie było Twoje upodobanie. To słowa Jezusa z Ewangelii Łukasza, rozdział 10, wers 21. I to się nam wydarzyło.